Słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho swego serca. Napomnienia łaskawego Ojca przyjmuj chętnie i wypełniaj skutecznie, abyś przez trud posłuszeństwa powrócił do tego, od którego odszedłeś przez gnuśność nieposłuszeństwa. Do ciebie więc kieruję teraz moje słowa, kimkolwiek jesteś, ty, co wyrzekasz się własnych chęci. A chcąc służyć pod rozkazami Chrystusa Pana, prawdziwego Króla, przywdziewasz potężną i świętą zbroję posłuszeństwa.
Mamy zatem założyć Szkołę Służby Pańskiej. Ufamy przy tym, że zakładając ją, nie ustanowimy nic surowego ani nazbyt trudnego. Jeśli jednak niekiedy dla naprawienia błędów i zachowania miłości, tam gdzie sprawiedliwość i rozsądek tego wymagają, okażemy się nieco bardziej surowi, nie uciekaj od razu, przejęty strachem, z drogi zbawienia, bo wejść na nią można tylko ciasną bramą.
A usta moje będą głosić Twoją chwałę.
Słuchajcie głosu Pana, otwórzcie serca na Jego wołanie.
Słuchajcie głosu Pana, otwórzcie serca na Jego wołanie.
Niech Ten się zmiłuje nad nami i nam błogosławi, niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów.
Słuchajcie głosu Pana, otwórzcie serca na Jego wołanie.
Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy, niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi.
Słuchajcie głosu Pana, otwórzcie serca na Jego wołanie.
Sancta
Sancta Dei Genetrix, nostra deprecationem, ne despicias in necessitatibus nostris, sed a periculis cunctis libera nos semper, Virgo gloriosa.
O pokorze. Bracia, Pismo Święte woła do nas. Każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Słowami tymi poucza nas, że wszelkie wynoszenie się jest rodzajem pychy. Jej to wystrzega się prorok, który mówi: Moje serce nie pyszni się, Panie, i oczy moje nie patrzą wyniośle. Nie gonię za tym, co wielkie albo dla mnie zbyt jest wysokie. Co by się jednak stało, gdybym nie myślał pokornie, gdybym wynosił moją duszę? Postąpiłbyś z moją duszą jak z małym dzieckiem na łonie jego matki. Bezczynność jest wrogiem duszy. Dlatego też bracia muszą się zajmować w określonych porach pracą fizyczną i również w określonych godzinach czytaniem duchownym. Gdyby zaś warunki miejscowe lub ubóstwo kazały braciom własnoręcznie zbierać plony, niechaj tym się nie martwią, bo właśnie wówczas są prawdziwymi mnichami, jeżeli żyją z pracy rąk swoich, jak ojcowie nasi i apostołowie. We wszystkim jednak należy zachować umiar ze względu na tych, którym brak siły ducha.
Ubrania należy braciom dawać dostosowane do warunków miejscowych i klimatu, gdyż w zimnych okolicach potrzeba więcej, a mniej w ciepłych. Opat musi wziąć to pod uwagę. My jednak sądzimy, że w klimacie umiarkowanym wystarczy każdemu mnichowi kukulla i tunika, w zimie kukulla wełniana, w lecie lekka, znoszona, ponadto szkaplerz do pracy, na nogi zaś pończochy i buty. Nad kolorem tych wszystkich rzeczy, ani nad ich wyglądem, niech się bracia nie zastanawiają, ale niech noszą takie, jakie można znaleźć w kraju, w którym żyją, albo jakie można taniej sprawić. Opat zaś powinien zadbać o właściwe rozmiary, aby odzież była nie za krótka, lecz dostatecznie długa dla noszących ją mnichów. Opat, który zasługuje, aby stać na czele klasztoru, powinien zawsze pamiętać, jakie nosi miano i czynami dawać wyraz swojej godności. Wiara widzi w nim w klasztorze zastępcę Chrystusa, skoro nazywa go Jego imieniem. Mówi przecież apostoł: otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Dlatego też opat nie powinien uczyć, ani ustanawiać, ani rozkazywać niczego, co by było poza prawem pańskim, ale polecenie jego albo nauka niech zapada w serca uczniów jako zaczyn Bożej sprawiedliwości.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko jesteś, mój wybawco, od mych próśb i wołań.
Boże mój, wołam we dnie, lecz nie odpowiadasz. Wołam i nocą, lecz nie znajduję spokoju.
A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela.
Siły uszły ze mnie jak woda, rozluźniły się wszystkie kości moje.
Chrystus.
Factus est pro nobis, obediens usque ad mortem, mortem autem crucis, propter quod et Deus exaltavit illum, et dedit illi nomen, quod est super omne nomen.
Concede quaesumus omnipotens Deus, ut qui Filii Tui resurrectionem devote expectation prevenimus, eiusdem resurrectionis gloriam consequamur.
Niech bracia służą sobie wzajemnie, a nikt nie uchyla się od posługi w kuchni, chyba żeby komuś przeszkodziła choroba lub jakieś bardzo ważne zajęcie, bo w ten sposób zyskuje się więcej zasług i miłości. Słabszym trzeba dać pomocników, aby nie spełniali tej pracy z przykrością. Zresztą wszyscy powinni mieć pomocników stosownie do liczebności wspólnoty i miejscowych warunków.
Sądzimy, że na główny codzienny posiłek, czy to w porze seksty, czy w porze nony, wystarczą dla każdego stołu, biorąc pod uwagę niedomagania różnych braci, dwie potrawy gotowane, aby ten, kto jednej jeść nie może, posilił się drugą. Tak więc dwie potrawy gotowane powinny wystarczyć wszystkim braciom. Jeśli są także owoce albo świeże jarzyny, można dodać i trzecią.
Chrystus.
Factus est pro nobis, obediens usque ad mortem, mortem autem crucis, propter quod et Deus exaltavit illum, et dedit illi nomen, quod est super omne nomen.
Concede quaesumus omnipotens Deus, ut qui Filii Tui resurrectionem devote expectation prevenimus, eiusdem resurrectionis gloriam consequamur.
Ale nie jest upalnie tak, po tym deszczu jest tak, jest tak trochę.
Wszystko powietrze.
A to tak, to tak, lepiej trzeba, tak jak jest powie wiatru, to, to nie jest tak tragicznie, ale w niedzielę ma być trzydzieści jeden stopni. Wczoraj.
O dobrej gorliwości, jaką mnisi mieć powinni. Podobnie jak istnieje zawziętość zła i gorzka, która oddala od Boga i prowadzi do piekła, tak jest i gorliwość dobra, która oddala od grzechów, a prowadzi do Boga i do życia wiecznego. Ta więc właśnie gorliwość niechaj wyróżnia mnichów w ich życiu żarliwej miłości, tak aby w okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzali. Niech słabości swoje duchowe i cielesne znoszą cierpliwie. Niech prześcigają się nawzajem w posłuszeństwie. Niechaj nikt nie szuka tego, co uważa za pożyteczne dla siebie, lecz raczej tego, co dla drugiego. Niech darzą się wzajemnie czystą w intencji miłością braterską. Niech Boga się boją dlatego, że Go miłują. Opata swego niech kochają miłością szczerą i pokorną. Niech nic nigdy nie będzie dla nich ważniejsze od Chrystusa, który oby nas razem raczył doprowadzić do życia wiecznego.
Boże, wejrzyj w stworzeniu memu. Na mnie pośpiesz pragnij hominem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jezus rzekł do matki: oto syn twój, a do ucznia, oto matka twoja.
Błogosławieni,
którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go w swoim sercu.
Chwal Jeruzalem Pana.
Wysławiaj Twego Boga w Syjonie.
Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie.
Zapewnia kroki Twoim granicą i wyborną pszenicą Ciebie darzy.
Zsyła na ziemię swoje polecenie, a szybko mknie Jego słowo.
Ave Regina Caelorum.
Ave Domina Angelorum, salve Adi, salve porta, ex qua mundo lux ex porta, gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, valeo valve decora, et pro nobis Christum exora.
Reguła ta została napisana po to, abyśmy, zachowując ją w klasztorach, mogli pokazać, że postępujemy już w pewnej mierze w sposób godny naszego stanu i właśnie zaczynamy żyć życiem monastycznym. A jeśli to komuś nie wystarcza, kto śpieszy do doskonałości owego życia, znajdzie on w nauce świętych ojców wszystko, co może doprowadzić człowieka do doskonałości najwyższej. Jeśli więc śpieszysz do Ojczyzny Niebieskiej, przestrzegaj najpierw z pomocą Chrystusa tej maleńkiej reguły, którą napisaliśmy dla początkujących. A wówczas otoczony opieką Bożą, owe wzniosłe szczyty cnoty i wiedzy, o których właśnie wspominaliśmy, i ty także kiedyś osiągniesz.
Domne benedicere.
Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen.
Christa qui splendorat dies, noctis tenebras detegis,
Lucis meam crederis nomen beatis predicat.
Precamus ad te, Domine, haec nocte nos custodias, si nobis inter requies quietas horas tribue.
Somnos
Dantur oculi quos semper ad te vigilet, tuaque dextra protegas fideles qui te diligunt.
Defensor noster aspice insidiantes regmina, guberna tuos famulos quos sanguine mercatus es.
Si Christe et carissime tibi perpetua gloria, cum Spiritu Paraclito in sempiterna saecula.
Amen.
Kyrie eleison.
Christe
Eleison.
Kyrie
Kyrie eleison.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku i spraw, aby ziarno naszej dzisiejszej pracy wydało plon wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Salve Regina, Mater misericordiae,
Vita
dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle.
exules
Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O O dulcis Virgo Maria.